Dzień dobry, dzisiaj pokażę Wam, jak malować domowym sposobem, czyli nałożyć taki lakier z efektem chromu. Na przykładzie taniego krzyża z cynkalu, którego nie da się galwanicznie pochromować, poniklować. Oczywiście stary lakier, starą powłokę należy usunąć zmywaczem do lakieru, bądź mechanicznie, szczotką drucianą, papierem ściernym, a następnie trzeba wszystko ładnie umyć i odtłuścić. Do odtłuszczania można użyć acetonu, etanolu, czyli spirytusu, albo benzyny ekstrakcyjnej. Następnie element przygotowany do lakierowania należy rozgrzać do temperatury między trzydzieści pięć a czterdzieści stopni. Można użyć opalarki, suszarki bądź po prostu położyć na ciepłym grzejniku. W instrukcji lakieru jest rada, ale nie przykaz, iż powinno się nakładać trzy cienkie warstwy lakieru. Jeżeli nałożymy trzy cieniutkie warstwy lakieru, nie będzie zlewek, ale też i może nam wyjść matowe. To jest też sposób zabezpieczenia się wytwórcy lakieru przed ewentualnymi reklamacjami, czyli zlewkami. Ale bądźmy odważni, nie bójmy się lakierowania. W przypadku niepowodzenia lakier bardzo łatwo można usunąć benzyną ekstrakcyjną. Lakier o efekcie chromu jest nietrwały, jego przeznaczenie jest typowo zdobnicze, ale by go potem utrwalić i zabezpieczyć powierzchownie, należy polakierować lakierem bezbarwnym akrylowym. Pierwsze malujemy elementy, które są od spodu, czyli nakładamy cienką warstwę zdecydowanie na uprzednio rozgrzany przedmiot i poczekamy, żeby wyschło. Na spokojnie pół godziny poczekać. Następnie malujemy pierwszą warstwę cienką, ale cienką warstwę należy nałożyć tak, by element już zaczął się delikatnie błyszczeć. Jeżeli nałożymy pierwszą warstwę, która będzie matowa, druga warstwa też będzie matowa i nie uzyskamy tego błysku. Czyli malujemy tak, żeby lekko się błyszczało, ale nie nakładamy lakieru dużo, żeby nie położyły się zlewki. I czekamy, żeby lakier wysechł. Też pół godziny. Pamiętajcie, że jak już jest pomalowane raz, w ogóle nie wolno tego dotykać. Po położeniu pierwszej warstwy na przedmiocie już nie zalecam i wręcz zabraniam rozgrzewania tego przy pomocy suszarki, opalarki, ponieważ żeby nie doprowadzić do pożaru. Czyli pamiętajcie, już nie rozgrzewamy. Poza tym dmuchanie jeszcze na w miarę świeży lakier spowodowałoby napylenie go, przyklejenie się różnych zanieczyszczeń, kurzu.
I maluję drugą warstwę. Pierwsze przyłożenie, zaraz jak wylatuje z dyszy, zaczyna się robić matowe, ale potem ten lakier po sekundzie zaczyna się tak mienić, jak, tak jakby się ruszał, jak farba Hammerite antykorozyjna, i po pewnej chwili on przestaje się mienić i ładnie zalewa. Jak już zaczyna się tak mienić, tak się ruszać, to wtedy już tą dyszą należy przechodzić dalej. Czyli drugą warstwę nakładamy troszeczkę więcej, grubszą, ale tak do momentu, jak już jest ładnie gładkie, żeby nie przemalować, żeby nie porobiły się zlewki. W moim przypadku dwa lakierowania, dwie warstwy w zupełności wystarczą. Należy też pamiętać, aby płaskie elementy malować na płasko, żeby nie porobiły się zlewki. Jeżeli by Wam druga warstwa nie wyszła, spokojnie nałóżcie sobie trzecią warstwę. Ten lakier jest bardzo wydajny. Lakier, który używam, kosztował czterdzieści trzy złote za puszkę. A o zabezpieczeniu tego lakierem akrylowym, jest to ciężkie malowanie, może kiedy indziej.